Razem z tobą nowy zacznę dziś.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Szukajcie Pana, gdy się pozwala znaleźć, wzywajcie Go, dopóki jest blisko. Niechaj bezbożny porzuci swą drogę i człowiek nieprawy swoje knowanie. Niech się nawróci do Pana, a ten niech się nad nim zmiłuje. I do Boga naszego, gdyż hojny jest w przebaczeniu. Bo myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami, mówi Pan. Bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad waszymi drogami i myśli moje nad myślami waszymi. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Pan bliski wszystkim, którzy Go wzywają.
Pan bliski wszystkim, którzy Go wzywają.
Każdego dnia będę Ciebie błogosławił.
I na wieki wysławiał Twoje imię. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały, a wielkość Jego niezgłębiona.
Pan bliski wszystkim, którzy Go wzywają.
Pan jest łagodny i miłosierny, nieskory do gniewu i bardzo łaskawy. Pan jest dobry dla wszystkich, a Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzy.
Pan bliski wszystkim, którzy Go wzywają.
Pan jest sprawiedliwy na wszystkich swych drogach i łaskawy we wszystkich swoich dziełach. Pan jest blisko wszystkich, którzy Go wzywają, wszystkich wzywających Go szczerze.
Pan bliski wszystkim, którzy Go wzywają.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Bracia, Chrystus będzie uwielbiony w moim ciele, czy to przez życie, czy przez śmierć. Dla mnie bowiem żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk. Jeśli bowiem żyć w ciele, to dla mnie owocna praca. Co mam wybrać? Nie umiem powiedzieć. Z dwóch stron doznaję nalegania. Pragnę odejść i być z Chrystusem, bo to o wiele lepsze, a pozostawać w ciele to bardziej dla was konieczne. Tylko sprawujcie się w sposób godny Ewangelii Chrystusowej. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Niezależnego Związku Zawodowego Solidarność Gedeon Richter Polska, Grodzisk Mazowiecki. Aby ci, którzy się wokół niego gromadzą i którym on przewodzi, przez wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny, zawsze przyznawali się do Chrystusa. I aby nikt z tych, którzy wspólnie się modlą i wspólnie uświęcają, nie zginął, lecz aby wszyscy doszli do wiecznej szczęśliwości. O to Cię prosimy przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
29. Ogólnopolska Pielgrzymka Ludzi Pracy na Jasną Górę powoli dobiega końca. Zespołowi Pieśni i Tańca Mazowsze, duszpasterzom Archidiecezji Warszawskiej za oprawę liturgiczną i przygotowanie modlitewne uroczystości serdecznie dziękujemy. Ojcom Paulinom za serdeczną gościnność zawsze, każdego roku, dla wszystkich. Bóg zapłać. Wszystkim pielgrzymom, pocztom sztandarowym, delegacjom NSZ Solidarności całej naszej ojczyzny, ludziom pracy, którzy dzisiaj i wczoraj zgromadzili się na Jasnej Górze. Bóg zapłać za Wrocław i dzisiaj za Częstochowę.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Razem z zespołem Mazowsze modlimy się za ojczyznę, śpiewając Boże coś Polskę.
Czekaj, nie wyjdę. Przepraszam.